Dzisiaj zaprezentujemy Państwu, jak w łatwy i prosty sposób postawić ścianki fundamentowe na ławach fundamentowych za użyciem bloczka szalunkowego fundamentowego produkcji Prefbet Śniadowo. Najpierw rozciągniemy żyłkę, którą mamy w winkle narożniki wyprowadzone do poziomu, tak byśmy mogli sobie ustawiać spokojnie resztę bloczków do poziomu tych właśnie ustawionych narożnikach ściany. Mamy już rozłożoną hydroizolację na ławie fundamentowej. Nakładamy niewielką warstwę zaprawy, na której kolega będzie ustawiał bloczki. Warto zauważyć, że jeden taki bloczek to jest praktycznie tak jakby cztery postawiony, to tak jakby cztery bloczki zwykłe, które mają wymiar wysokości 12 cm. Tu potrzebna nam jest połówka akurat do słupa. No, przechodzimy do następnego narożnika, też dojdziemy do słupa i będziemy mogli zacząć w sumie układać zaraz po przewiązaniu drutem stalowym. Będziemy mogli przejść do układania drugiej warstwy. Jak widać, mimo późnej pory roku, to i warunki atmosferyczne my mamy jakie mamy, to jednak pozwala wykonywanie nam dalej pracować i wykonywanie prac budowlanych. Jak widać, nie trzeba tutaj dużej ekipy, licznej ekipy do tego, żeby móc postawić w szybki sposób ściankę fundamentową na ławie fundamentowej. Każdą ściankę fundamentową, murując metodą tradycyjną na zwykłym bloczku, należałoby się zawieńczyć. Tu już ta konieczność odchodzi, bo już wszystko będzie powiązane drutem stalowym. Jak widać, mamy przygotowane już druty zbrojeniowe, które będziemy wkładać właśnie w pierwszą warstwę bloczka, tak żeby przechodziły właśnie i wiązały nam całość właśnie naszej ściany fundamentowej. Łączenie drutów, tak jak przy każdym zbrojeniu, kładziemy z minimalnym nakładem drutu, tam 50 cm, wiążemy drutem wiązałkowym. Tutaj trzeba nadmienić, że właśnie w tych bloczkach są takie zamki, które Uniemożliwiają przesunięcie się go podczas zalewania betonu. Tu właśnie widać, wchodzą takie zęby, jeden w drugi, w bok, jeden trzyma, jeden wchodzi z zewnątrz, drugi w środek i fajnie to się wszystko fajnie zakleszcza. Narożniki zaczynamy od bloczka, który ma trochę innego kształtu, a mianowicie ma pełną ściankę jedną i układamy je na przemian. Przykładowo, jak pierwsza warstwa idzie w tym kierunku zaczynamy, to więc na przemian, tak jak główkowo-wózkowo, tak kiedyś się mówiło przy murowaniu. I ustawiamy już po prostu, nie patrząc, nie używając nawet poziomicy ani żadnej żyłki, tylko lecimy warstwa po warstwie, bloczek na bloczek. Zapinają się nam tutaj jeden w drugi i to nie umożliwia nam później przy zalewaniu, żeby się przesunęło cokolwiek. To wszystko się trzyma jedno drugiego. Po ustawieniu pierwszej warstwy jesteśmy w stanie w kilka godzin postawić ściankę fundamentową bez tak naprawdę użycia specjalnych fachowców, bo to jest naprawdę banalnie proste. No jak widać, mamy już ukończoną drugą warstwę, rozłożone druty i więc przechodzimy do ustawiania ostatniej, trzeciej warstwy bloczka właśnie szalunkowego. W naszym regionie strefa przemarzania jest 1,20 m, tak po dodaniu 3 razy 2 razy 24 robi nam 72. Mamy wylane trochę większe ławy, więc wystarczająco wysokość fundamentu. Wcześniej nie wspomniałem o jednej istotnej rzeczy, jakiej przy ustawianiu właśnie narożników. Ustawiamy jeden narożnik, łapiemy poziom 0 na niwelatorze i ten poziom przenosimy już na kolejne narożniki i później rozpinamy żyłkę i do niej ustawiamy tą pierwszą warstwę. Tak jak widać było już po tym, jak my mieliśmy ustawioną pierwszą warstwę, ta druga idzie bardzo szybko. W tym miejscu postawiłem ten ukruszony z tego względu, że w tym miejscu będzie słup nośny, który i tak musimy zaszalować. To tu będą deski, które nie umożliwią wypłynięcie betonu przy zalewaniu.
Zaszalowaliśmy tutaj z dwóch stron za pomocą desek pozbijanych ze sobą i za pomocą ścisków miejsca, w których występowania słupów konstrukcyjnych. Tak samo tutaj na narożniku jest zabezpieczony przed wypłynięciem betonu. Wszystko wygląda ładnie, solidnie. Choć jeszcze nie jest wylany beton, można spokojnie po tej ścianie chodzić. Mamy beton, przyjechał, jesteśmy gotowi. Narzędzia, które nam będą potrzebne, to tak naprawdę kielnia i packa do zagładzenia betonu, który będzie znajdował się właśnie w bloczku szalunkowym. My zalewamy tak, że już wcześniej o tym wspominałem, że te miejsca takie newralgiczne, gdzie bloczek nie jest zakleszczony, nie ma tych zamków, to są właśnie narożniki. To więc gdzie jest ciśnienie z pompy betonu, to lepiej dojechać do narożnika i przejść bezpośrednio na drugą ścianę, niech się swobodnie on rozlewa do rogu, żeby bezpośrednio nie lać w róg, nie zawsze, ale potrafi się trochę przesunąć. Ukończyliśmy zalewanie naszych ścianek fundamentowych, są one gotowe. Zachęcam do używania właśnie produktów firmy Prefbet Śniadowo, zwłaszcza tych bloczków szalunkowych. Można zaoszczędzić czas, myślę, że i pieniądze też.